Siema, jako iż mój content jest z Fortnite'a, dzisiaj zagramy w co? Oczywiście, że w Minecrafta, ale żeby nie było, że zmiana contentu, odtworzymy ten ekran wczytywania normalnie w gierce. Więc cóż, zostawcie suba i lecimy z tym. Więc zacząłem od wybudowania platformy. Oczywiście nie ręcznie, tylko za pomocą World Edita i wypełniłem to wszystko grasem, a pod spód dałem stone'a. Okej, zacznijmy od zrobienia plaż. Niestety, ale jakby jeśli nie dałbym tego stone'a tam pod spód, to by mi ten piasek całkowicie... Następnie stwierdziłem, że jeszcze za mała jest ta wyspa, więc ją troszeczkę powiększyłem. I tak powiem wam, że dobrze, że to zrobiłem, bo potem miałbym problem z budowaniem. Więc jak już mam tą platformę ogarniętą, zaczynam podwyższać teren. Następnie zmieniłem biom na Jungle Edge, aby trawa w tych polanach po lewej miała żywsze kolory. Wyszedłem ze świata, aby biom się załadował i wróciłem do zrobienia terenu. Dobra, już przestałem używać grasa, dlatego, bo teraz będę używał stone'a po to, aby już móc zacząć budować już te szczyty. Skoro góry mamy już zrobione, zaczynam do nich dodawać śnieg. Według mnie prezentują się dobrze. Tam z tyłu, za tymi górami, muszę dodać kurzące kominy, bo na tym ekranie wczytywania one naprawdę dużo uroku, że tak powiem, dodawały. Nie wiedziałem, jak zrobić ich dym, dlatego najpierw używam ognisk, a następnie command blocka, ale też nie działał, dlatego po prostu poszło szkło w ruch i tak to wygląda. Myślę, że wygląda bardzo ok. Dobrze, skoro zrobiliśmy już mapę drugiego rozdziału, to teraz muszę zrobić to miejsce takie pomiędzy mapami. Pierwszy to poszedł beacon w roli punktu zerowego. Ale jak widzicie, stone'a nie ma na tym screenie i tutaj musiałem go podmienić na karmazynową terakotę, ale z zewnątrz nadal został. A teraz robię to tło za punktem zerowym z rzeźbionej terakoty. A na koniec tak, aby w oczach się nie mieniło, dodałem bloki niebieskiego betonu. Ok, lecimy dalej. Tutaj dochodzi ta energia z punktu zerowego, którą zrobiłem ze szkła. A na końcu ją zapętlam.
No i budujemy nasz obecny rozdział. A więc znowu postawiłem platformę z terakoty, a niżej kolejną platformę z czerwonego piaskowca. I buduję teren z tego materiału. I wulkany. Stwierdziłem, że zrobię je z obsydianu i z magmy. Ale po chwili i po namyśleniu zamiast obsa stwierdziłem, że lepiej będzie wyglądać deep slate. Lecz ta góra z tyłu przeszkadzała, więc ją usunąłem. No i stawiam ją od nowa razem z wulkanami. Dodaję do wulkanów dym ze szkła. No i cóż. I to koniec! Tak, tak się prezentuje. Oceńcie w komentarzach, zostawcie suba za to. No i cóż. Nara!